Szanowni Państwo, za nami kolejny wyczerpujący tydzień. Nie mam dość podziękowań dla tych wszystkich, którzy się tak pięknie angażują, wypełniając swoje zwykłe, ale niezwykłe obowiązki. To oczywiście personel medyczny, lekarze, pielęgniarki, laboranci, wszyscy, którzy pracują w służbie zdrowia i w inspekcji sanitarnej, ale także szerzej. To ludzie, którzy są dostawcami naszych różnych towarów na półki sklepowe, którzy sprzedają ekspedientki, to także policjanci, którzy chodzą, sprawdzają osoby w kwarantannie. Również wojsko dołączyło do wsparcia dla policji, Straż Graniczna, Państwowa Straż Pożarna, Ochotnicza Straż Pożarna. Te wszystkie jednostki w ogromnym stopniu angażują całe społeczeństwo w walkę z koronawirusem. Chcę szczególnie również podziękować harcerzom, także organizacjom pozarządowym, z którymi spotykałem się, rozmawiałem i wiem doskonale, jak bardzo angażują się w pomoc wszystkim ludziom, którzy zostali dotknięci koronawirusem. Również chciałem podziękować siostrom zakonnym, księżom. Często działają nie w blasku i w błyskach fleszy, tylko w sposób skromny, pomagając najbardziej potrzebującym, roznosząc posiłki, wspierając osoby, które tego najbardziej potrzebują. Wszystkim Państwu naprawdę bardzo gorąco chciałem podziękować, bo bez tego wielkiego zaangażowania nie moglibyśmy przechodzić tej pandemii w sposób taki stosunkowo zorganizowany, tak można powiedzieć. Ale również dziękuję bardzo wszystkim, którzy się zaangażowali w edukację sanitarną. To bardzo ważne, żeby rosła świadomość w społeczeństwie, ponieważ przecież nie będziemy bez końca też siedzieli w domach. Mam nadzieję głęboką, że już po świętach Wielkiej Nocy będzie można zmienić tryb funkcjonowania. Będziemy o tym bardziej szczegółowo mówić w kolejnych dniach. Jednak bardzo ważne jest to, żeby w sposób bezprecedensowy przestrzegać zasad higieny sanitarnej, dezynfekować ręce tak często jak się da i oczywiście unikać kontaktu ze starszymi osobami, bo one najbardziej są narażone na śmierć, na bardzo trudne przechodzenie korona, przez koronawirusa. Szanowni Państwo, mamy dane spływające do nas z całego świata, z Europy. To nas przede wszystkim najbardziej interesuje. Wyrazy współczucia chciałem przekazać naszym sąsiadom, Włochom, Hiszpanom, Francuzom, Niemcom, ale także Czechom i, i w innych krajach, które doświadczają bardzo głębokiego i mocnego uderzenia koronawirusa. We Włoszech zgonów jest już ponad trzy tysiące, a więc wiemy, że to jest wirus, który zbiera śmiertelne żniwo, zwłaszcza w sytuacji, jeśli służba zdrowia jest nieprzygotowana, a rozrost tych przypadków zakażeń jest gwałtowny.
Staramy się robić wszystko, żeby przygotować Polskę na te trudne nadchodzące tygodnie i jestem przekonany, że temu podołamy. Również globalna gospodarka przeżywa bardzo ciężki czas, bo w ślad za tym wirusem od strony zdrowia, za koronawirusem, to również trzeba powiedzieć, że wirus toczy i rynki finansowe, i gospodarkę realną. I jest rzeczą niezwykle ważną, żeby wszyscy ci, którzy mogą pracować, tak mają dostosowaną pracę do warunków zdalnych bądź w odpowiedniej separacji, żeby rzeczywiście budowali tą naszą gospodarkę, gdyż znaczna jej część jest w stanie zamrożenia. I my poprzez naszą tarczę antykryzysową, poprzez nasz pakiet gospodarczy robimy wszystko, żeby starać się przez ten dołek, przez tych trudnych kilka tygodni, może miesięcy przejść możliwie jak najbardziej suchą stopą. Ale też <clears throat> trzeba niestety powiedzieć, że bank, na przykład J P Morgan czy Morgan Stanley, dwa wielkie banki amerykańskie, prognozują, że w drugim kwartale w Stanach Zjednoczonych będzie recesja kilkunastoprocentowa, bardzo głęboka. To na pewno mm, oznacza duże wyzwania dla całego świata. Wierzę, że Europa, Unia Europejska będzie potrafiła znaleźć na to odpowie- właściwą odpowiedź i Polska również e, dzięki temu będzie e, lepiej przygotowana do tych trudnych czasów od strony gospodarczej. Żeby zapobiegać kolejnym rozprzestrzenianiom się, ograniczać, wdrażać odpowiednie zasady, także w obszarze kwarantanny, wprowadzamy dzisiaj stan epidemii. Stan epidemii, który, o którym powie za chwilkę też pan minister Szumowski dokładniej, który daje nowe prerogatywy, ale też nakłada na nas nowe obowiązki. Podjęliśmy decyzję o wstrzymaniu lekcji, o dalszym wstrzymaniu lekcji do świąt Wielkiej Nocy. To trudna decyzja, ale ważna, potrzebna decyzja, żeby nie doszło do bardzo szerokiego rozprzestrzenienia się koronawirusa. Dziękuję w związku z tym wszystkim nauczycielom, rodzicom, dzieciom, młodzieży, którzy uczestniczycie w lekcjach organizowanych zdalnie. Dziękuję za to, bo wiem, że już dzisiaj ponad dziewięćdziesiąt procent szkół korzysta ze zdalnych metod e-learningu i zdalnych metod przekazywania wiedzy. To bardzo ważne, żeby tego czasu nie zmarnować. To nie jest czas pod tytułem dodatkowe wakacje, tylko czas pewnego wyciszenia narodowego, ale szkoły funkcjonują na zasadzie zdalnej, coraz większa liczba szkół. Bardzo serdecznie chciałem za to podziękować.
Również chcę podziękować Telewizji Polskiej, telewizji, która udostępnia w godzinach porannych do godziny trzynastej, telewizja A B C, programy edukacyjne dla dzieci i młodzieży. To bardzo ważne, a Teatr Telewizji pokazuje spektakle będące jednocześnie lekturami szkolnymi, co też przecież przyda się wszystkim uczniom, żeby taką ekranizację oglądnąć. Szanowni Państwo, cała ta okoliczność to pewien egzamin z odpowiedzialności, który wszyscy przeżywamy i robimy to w dużym stopniu dla nas samych, dla wszystkich, dla wszystkich Polaków, ale w szczególności dla osób starszych, w szczególności dla seniorów. Mamy już spływające coraz szerzej dane statystyczne z zachodniej Europy i widzimy, że zwłaszcza po siedemdziesiątym piątym roku życia, ale już w, również seniorzy na emeryturze są bardzo narażeni na skutki koronawirusa. Ta nasza kwarantanna narodowa, jednocześnie ta tęsknota za normalnością nie może oznaczać tego, że będziemy luzowali sobie nasze reguły. Nie, te najbliższe kolejne dwa, trzy tygodnie do świąt muszą być tygodniami pełnej społecznej dyscypliny. W ten sposób chronimy jedni drugich i taka społeczna izolacja bardzo pomaga. Ale ta społeczna izolacja nie może oznaczać samotności. Samotność jest groźna, jest niedobra i poprzez naszą solidarność cieszę się, że w tak piękny sposób staramy się pomagać osobom starszym, że dbamy o to, by osoby starsze nie zostały pozostawione same sobie, same w domu, bez zakupów, wyniesienia śmieci, wyprowadzenia psa, że rzesze młodych ludzi organizują się w różnych miastach i miejscowościach, żeby pomagać starszym, starszym ludziom. Ta solidarność międzypokoleniowa w praktyce jest naprawdę pięknym przejawem naszej społecznej współodpowiedzialności. Tydzień temu ogłosiliśmy też informację o zamknięciu naszych granic. To była bardzo słuszna decyzja. Wiele krajów poszło w nasze ślady. Wiele idzie w nasze ślady dosłownie w tych dniach. W związku z tym pojawiły się korki na granicach, które dla samochodów towarowych, ciężarowych zostały już rozładowane. Natomiast wszelkie pozostałe korki staramy się minimalizować, zmniejszać, redukować po to, żeby w mniejszym stopniu wpływały były na uciążliwość przyjazdu do Polski.
Również pojawia się codziennie kilkadziesiąt tysięcy, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy osób już teraz w kwarantannie. To wielki wysiłek policjantów, ale też aplikacje, które wdrażamy i które są bardzo ważne dla dochowania tej kwarantanny. To rzecz o charakterze fundamentalnym, bo jak dzisiaj widzimy, że Koreańczycy, Japończycy z powrotem wracają do pracy, Chińczycy, Tajwańczycy z powrotem wracają do pracy, to dzieje się tak również dlatego, że bardzo surowo traktowali reguły kwarantanny. Między innymi sami kontrolowali siebie nawzajem i my wprowadzamy również zarówno podwyższone kary, bardziej surowe kary z pięciu tysięcy złotych na trzydzieści tysięcy złotych, ale także mechanizmy śledzenia tego, czy dany człowiek przebywa rzeczywiście w domu pod adresem, który zadeklarował. To bardzo ważne, bo ceną za złamanie kwarantanny może być czyjeś zdrowie lub czyjeś życie. Musimy traktować dlatego ten temat bardzo poważnie. Szanowni Państwo, myślenie takie w kategoriach, że mnie to nie dotyczy, jest nam myśleniem obcym. To nie jest właściwe podejście do tematu. Ono może być niebezpieczne, dlatego jadąc dzisiaj do pracy, kiedy widziałem puste ulice, zwykle to byłby taki dość smutny widok, ale on mnie dzisiaj ucieszył, ponieważ wiem, że przez to warszawiacy, a w całej Polsce mieszkańcy we wszystkich innych miejscach na poważnie podchodzą do zasad kwarantanny, do zasad izolacji, dystansu i to dzięki Państwu mamy dzisiaj możliwość, żeby w opinii ekspertów zmniejszać zakres zakażeń, a jednocześnie przeprowadzać w taki sposób, który jest najbardziej właściwy, dostosowanie społeczeństwa do skutków pandemii. Musimy też zacząć przystosowywać się do nowej sytuacji, bo ona jest poważna, tak jak powiedziałem, od strony gospodarczej, stąd ta tarcza antykryzysowa, a w trudnych dniach i tygodniach uzewnętrzniają się różne odruchy, bardzo piękne, bardzo cenne i one są niezwykle budujące. One powodują, że raz jeszcze chcę wszystkim Państwu, naszym drogim rodakom, podziękować za wspaniałe zachowanie, za dyscyplinę i wierzę, że z tej sytuacji, z tych niedobrych okoliczności wyjdziemy razem silniejsi.